Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Konferencja prasowa Prime MMA dziesiątka. Jest ze mną Tomek Olejnik, witam cię serdecznie, cześć.
Hej, hej.
Tomku, jak zdrowie, jak samopoczucie po ostatniej walce?
A wszystko w porządku, no samopoczucie było złe, bo przegrałem niestety, ale to tylko z tego powodu, że Najman poszedł na cwaniaka i wybrał wszystko pod siebie i po prostu gdyby nie to, że sędzia popatrzył na tą walkę względem takim, że dotykałem 3 razy podłoża i ją przerwał, a nie tym, że jego ciosy nic mi nie zagrażały, no to inaczej pewnie by się to skończyło.
Czyli mówisz, że ciosy Marcina Najmana nic ci nie zrobiły, są, nie ważą?
Widać, nic nie mam na twarzy kompletnie, cały i zdrowy, pełen życia.
Chciałbyś jeszcze raz rewanż?
No to poczekamy na to jeszcze spokojnie, bo Marcin po prostu wagą mnie przechylał albo po prostu trzeba w innej formule to zrobić.
No jak oceniasz galę The Freak?
Ma bardzo pozytywnie, fajna gala.
A włodarze, ci sami co w Fejmie, czy jednak to są inne osoby, które z tobą się kontaktowały?
Jeszcze raz?
Włodarze, te same osoby co w Fame MMA, czy to jednak inne osoby się z tobą kontaktowały i cię prowadziły?
No zawsze jak walkę się dostaje w fejmie, znaczy ogólnie zawsze jak walkę się dostaje, no to niekoniecznie trzeba rozmawiać z włodarzami.
Tak, są inne osoby, które rozmawiają.
Tak, no tam różne, znaczy wiadomo jaki zarząd jest, no to nie zawsze włodarze tam z włodarzami się rozmawia na temat takich rzeczy.
Ja chciałam jeszcze zapytać, skoro na razie nie chcesz rewanżu z Marcinem Najmanem, ale jesteś na niego wściekły, tak? Jesteś zły, bo widziałam twoje nagrywane storki po gali. Co cię najbardziej wkurzyło w tej walce? Decyzja sędziów, czy...
Najbardziej w tej walce mnie właśnie to wkurzyło, że on poszedł na cwaniaka i myślałem, że wyjdzie ze mną w wymianę, on w tą wymianę nie wchodził i po prostu zrobił, no po prostu wymyślił sobie to, bo wybrał K1 specjalnie, bo wiedział, że te 30 kg to jest duża różnica i wystarczy po prostu, że będzie mnie jakoś przechylał i wystarczy, że dotknę podłoża i tą walkę wygra. On nie chciał wcale w wymianę wychodzić, bo się najwidoczniej bał tego i zrobił to po prostu na cwaniaka.
A nie przewidziałeś tego, że będzie kombinował? No oczywiście każdy chce wygrać i zrobił wszystko, żeby wygrać walkę. Nie przewidziałeś tego wcześniej, przed walką?
Powiem szczerze, że myślałem, że on wyjdzie ze mną w wymianę, a nie będzie chciał robić takich zagrywek i że po prostu będziemy się napierdzielać tam, a nie jakieś tutaj na cwaniaka rzeczy.
To gdybyś miał jeszcze raz zawalczyć, co byś zmienił?
Wziąłbym to w MMA wtedy, no bo on może by próbował mnie jakoś obalić czy coś, no ale to wtedy inaczej by się potoczyło, bo wystarczy mu po prostu konkretną jedną plombę walnąć i Marcina nie ma, bo wtedy się zakrywa i się boi tej walki.
A nie jest za ciężki na MMA?
No, Albo no najlepiej to w boksie by było się z nim bić w sumie. W boksie najlepiej by było się bić, no bo wtedy by nie mógł wykorzystać swoich kilogramów, tylko po prostu mógłby pokazać to, co umie, a czego raczej nie umie, czyli walki w stójce.
Tomek, to w takim razie, jeżeli z Marcinem odkładasz, to z jakim przeciwnikiem cię zobaczymy w kolejnym pojedynku? I kiedy ten kolejny pojedynek?
No jak było tutaj widać na tej konferencji, to Dajczman coś tam do mnie wyskoczył, dostał jedną plombę, od razu ma limo, no to więc i cały wystraszony był, więc nie wiem, czy do tej walki dojdzie, bo po prostu chyba po tym, co się dzisiaj stało, on sobie odpuści z tym. No jak dla mnie to jest po prostu...
Rozwaliłeś go jeszcze przed propozycją w ogóle
No on coś tam mówił właśnie o jakiejś walce, a że po prostu była jakaś tam sytuacja z Trumanem, on jest od niego, no to wolałem od razu zareagować, gdzie podszedł do mnie zaskoczenia, no to musiałem po prostu to zrobić.
zareagować.
Tak jest.
Skąd wzięła się ta spina między wami?
Ja kompletnie nie wiem, no wiem tylko tyle, że jest od Trumana, jak on do mnie podchodzi i mnie zaczepia coś, no to myślałem, że po prostu zrobi tak samo jak ten jego kolega, więc trzeba było od razu zareagować.
Nie wiadomo, o co chodzi. Czyli jak kolega zrobił?
No to na Narodowym, jak była gala na Fejmie, no to z zaskoczenia mnie zaatakował 6 osób, to myślałem, że teraz też będzie jakaś taka podobna sytuacja, więc wolałem tego uniknąć, dlatego dostał szybką plombę, zaczął później się trząść i chyba zobaczył, że po prostu ma przejebane, jak ta walka będzie. Jeszcze mi coś mawiał, że ja z nim jakiejś walki nie chcę, gdzie ja na ten temat nic nie wiem kompletnie. Jak sobie wyszczekał walkę, no to ją będzie miał, zobaczymy, co na to włodarze, ale no kompletnie nie rozumiem takiej sytuacji, że oglądam sobie spokojnie konferencję z dziewczyną, a do mnie podchodzi jakiś chłop i mnie zaczepia.
Odnośnie tej sytuacji na Stadionie Narodowym bardzo dużo osób było zbulwersowanych całą tą sytuacją, wydarzeniem, które miało miejsce. Nie obawiasz się, że to może się kiedyś powtórzyć? Czy włodarze federacji bardziej pilnują, żeby czegoś takiego nie miało miejsca?
No ja dostałem informację, że na Fejmie i na Prime takie osoby mają od razu zakaz, więc no te osoby sobie już nie przyjdą na taką galę. I co mogę powiedzieć? No takie sytuacje nie powinny mieć miejsca w ogóle w miejscach takich jak gala, gdzie jestem sam z dziewczyną pod samym oktagonem, bo na galę się idzie oglądać. To, co się robi w internecie, to się robi. Jak ktoś ma do mnie jakiś problem, no to może to, nie wiem, gdzieś sobie powiedzieć medialnie albo coś, ale nie robić takich rzeczy, że ja idę z dziewczyną, a mnie z zaskoczenia sześciu chłopa atakuje jeszcze na gali, no to to jest słabe zachowanie.
Z tego co pamiętam, to twój właśnie były przeciwnik Marcin Najman odniósł się też do tej sytuacji i bardzo ją negował.
No każdy normalny taką sytuację będzie negował, no bo to nie jest normalne i takie coś, co robią takie osoby, to jest miejsce w kryminale, no bo to nie jest już normalne, to już nie jest żadne freak fight, tylko to jest jakaś gangsterka, która po prostu ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, jakie za takie rzeczy mogą być konsekwencje, no bo to nie jest już jakaś zaczepka czy coś, tylko to jest zwykły rozbój w biały dzień.
Duże obrażenia odniosłeś?
Nie, nie miałem tam żadnych obrażeń. Najbardziej mi po prostu zdenerwowała sytuacja, że moja dziewczyna jeszcze ucierpiała, bo miała z nogą coś, więc no tym bardziej takie osoby powinno się po prostu usuwać z internetu i z przestrzeni w ogóle publicznej, żeby nikomu nie zagrażały, no bo to już jest jakaś chora gangsterka, która próbuje być ala gangsterem, bo to...
Zgłosiłeś to do odpowiednich służb, miejsc?
Na razie nie miałem na to czasu, bo co chwilę mam jakieś gale, ale no myślę, że odpowiedzialność za takie czyny, no to do każdego przyjdzie, jak ktoś chce takie coś robić, no bo takie rzeczy trzeba po prostu piętnować, bo to nie jest normalne, żeby atakować kogoś bez powodu, jeszcze w 6 osób i w takich miejscach, no bo to już nie jest nic normalnego, no tutaj mogła się stać krzywda i takich rzeczy, tym bardziej no chodzi o to, że ja z kobietą byłem, gdzie w 6 osób na mnie samego i jeszcze moja kobieta jakimś rykoszetem tam oberwała, więc no tym bardziej takie rzeczy powinno się piętnować.
Piętnować. Dzieci są też również na takich galach. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, bo zapewne wiele osób powie, napisze, że nie można zgłaszać, nie można kablować.
Ale no, to nie jest właśnie żadne tutaj zgłaszanie kogoś, że ktoś ci coś zrobi, tylko to jest po prostu rozbój w biały dzień. No to tak samo można powiedzieć, jakby ktoś ci auto ukradł, czy co, nie zgłosisz tego, bo nie chcesz być...
Wszedł do domu i bił dzieci twoje.
No na przykład, no nie zgłosicie tego, bo co, no jakby trzeba to rozróżnić, bo wiadomo, jak robisz coś z kolegą i później coś nie wychodzi i to zgłosisz, no to wtedy możesz mieć takie miano, ale jak ktoś ci robi krzywdę i chce zrobić krzywdę i to jest no nieporównywalne w ogóle do tego, co przed chwilą powiedziałem, to nie powinno czegoś takiego w ogóle być. Bo to nie jest wtedy żadne konfidenctwo, tylko no ukradnie ci ktoś auto albo ktoś wejdzie ci z nożem do domu i będzie chciał rodzinę ci pozabijać, no to co zrobisz? Nie zadzwonisz, bo chcesz być charakterny?
Jak wy sądzicie, jeszcze raz poproszę o komentarze. Mam nadzieję, że dziewczynie się nic nie stało poważnego. Już teraz jest wszystko ok, bo znowu mówię, że z nogą miała problem.
No tak, teraz już jest wszystko okej, no trochę czasu minęło, no ale na początku tam były jakieś problemy z tym chodzeniem.
Mam nadzieję, że więcej takich sytuacji nie będą miały miejsca. Pamiętamy też w Trójmieście podczas High League były bójki. Pamiętajcie, kochani, że na galach freak fightowych dużo się dzieje, ale ten ogień ma być w oktagonie. Na galach są również dzieci i może stać się krzywda. Dziękuję Ci, Tomek, serdecznie za rozmowę. Mam nadzieję, że zobaczymy Cię już niedługo w oktagonie. Wam dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dzięki.